W miejsce wymierzonej oskarżonemu kary dożywotniego pozbawienia wolności orzeka karę 25 lat pozbawienia wolności.
Sąd uznał, że wymierzenie kary oskarżonemu 25 lat pozbawienia wolności będzie karą współmierną do popełnionego czynu.
Sąd miał prawo ocenić tak, jak ocenił czyn oskarżonego. Nie mam nic więcej do dodania. Miał takie prawo, tak ocenił, taką karę wymierzył, zmienił. To wszystko.
Sąd odwoławczy ma świadomość zderzenia się dwóch, powiedzmy sobie, interesów, używając kolokwialnie takiego określenia. Z jednej strony ból, cierpienie, żal, złość osób pokrzywdzonych, z drugiej strony sąd nie może, zastanawiając się nad wymiarem kary, nie dostrzegać sprawcy. Oskarżony w swoich wyjaśnieniach konsekwentnie utrzymywał, że nie miał zamiaru od początku pozbawić życia właściciela pojazdu, że spanikował wtedy, kiedy ten właściciel podjął działania obronne, że dopiero wtedy, kiedy oskarżony wyszarpnął się pokrzywdzonemu i użył tej kantówki i kilkakrotnie uderzył pokrzywdzonego, że to doprowadziło do śmierci. Sąd, wymierzając karę, musi przeanalizować wszystkie okoliczności, które powinny być przy tym uwzględnione.
Wyrok przed chwilą ogłoszony jest prawomocny i nie podlega dalszemu zaskarżeniu w drodze zwyczajnych środków odwoławczych.